Dzisiaj w testach frezarka. Zapowiada się super atrakcyjnie, ponieważ producent deklaruje mi tutaj sześćdziesiąt osiem watów. Fajna rzecz, nie ma tej dziury, do której wkładamy pióro frezarki, gdzie zbiera się całe mnóstwo pyłu. Ewidentnie mamy tutaj plastik, co jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ na wyższych obrotach nie będzie mi się ta frezarka, to pióro rozgrzewało w dłoni. Ło, czterdzieści pięć tysięcy obrotów. Nie będę tyle na pewno potrzebowała. Włączymy dwadzieścia trzy tysiące obrotów. Dobra, skrócenie paznokcia z wolnego brzegu daje radę. A zobaczmy ściąganie masy. To są dwadzieścia trzy tysiące obrotów. Włączmy obroty takie konkretniejsze, około trzydziestu tysięcy. Teraz, na czym polega problem? Posłuchajcie. Słyszycie, jak to dziadostwo wibruje? Drgawki mam takie. Tylko kurczę, czemu ona tak wibruje? Bo moc była fajna, sześćdziesiąt osiem watów, a moment obrotowy? Jaki powinien być moment obrotowy? Minimum pięć siedemdziesiąt jeden. A ile ma ta? dwa i osiem. Nawet nie będę dalej testować. Frezarka nie może mi iść jak traktor. Nie może się zatrzymywać i nie może być takiego wrażenia, ponieważ po skończonej pracy w życiu ładnego Frencha nie wymalujecie. Jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób sensownie wybrać frezarkę, jakiego modelu nie wybierać i czym się kierować przy wyborze frezarki, sprawdź koniecznie moje szkolenie online poświęcone pracy urządzeniem rotacyjnym właśnie.